Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony EvilKrzychu, znany także jako Evil pod pseudonimem raperskim. Zagramy dzisiaj w The Walking Zombie.
Wawi, wawi, wawa. Oh, alana matata, alakatanu. Oh, oh. Wawa, wawa. Oh, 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 oh.
<clears throat>
Ah, oh no, no, alaka, yo. Wawi, wawi, wawa. Ah, wala mo dombo. Yamano bobo. Wawa, wawa. Ah, oh no, no, alaka, yo. Alakana, ala. Oh, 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 oh. Wawa, wawa.
Sorry, wybaczcie, że się nie odzywam, ale jestem zafascynowany fabułą na samym początku. Moi drodzy, jest to gra The Walking Zombie jeden, pierwsza część. Będziemy grać właśnie z takiej perspektywy, że nie możemy się ruszać. Ja mu tak swoją drogą cały czas rąbię tą nogę, nie? Eee, link do gry, social mediów, do wszystkiego macie w-, poniżej mojego kanału. Eee, zapraszam bardzo serdecznie. Eee, co do linków samej gry będzie poprawka, bo w poprzednich częściach, w innych materiałach, eee, w innych materiałach te linki nie działają. Nie wiem dlaczego, powinny działać, ale nie działają. Tak czy siak.
Zapraszam Was bardzo serdecznie do mojego linku. Eee, sorry, że tak długo też w ogóle trwa zapowiedź tej gry, ale nie mogłem przestać, yy, ponieważ od razu się gra wczytuje w momencie, w momencie fabuły, więc nie wiedzielibyśmy tego początku. Jak odrąbywuję mu już od pięciu minut nogę. Także zapraszam do oglądania i intro. Ładowanie. Witaj, przepraszam za obcięcie ci nogi. Ja za co ty mnie przepraszasz? Wolałem to niż, niż żebym miał, kurwa, zostać zombiakiem, tak? Co mogę zrobić? Hmm. Chyba nic. Okej. Rozpocznijmy grę w takim razie. Najpierw musisz kupić broń. Okej. Okej. A, a ten akacz? No dobra. Ponowne ładowanie, zasięg. Na pewno... Ile mam kasy? Dużo. Ammo. Przede wszystkim. Myślę, że jesteś gotowy. Nie jestem gotowy. Hmm. <clears throat> Na tej mapie widzisz swój postęp. No, misji jest trochę, a trochę. Ile jest tych misji? dwieście. Mhm. Jestem gotowy i zafascynowany. Let's go. Jeszcze wejdę na ustawienia, opcje i w lewo jednak wolę. Musiałem sobie przetestować, który będzie mi wygodniejszy. Czułość jest chyba git. Wybaczcie za płynność, ale nie wiem, dlaczego tak jest. Wdech? Przeładuj to. Mam chyba nieskończoną amunicję. To tyle dobrze. Co się w ogóle... Gdzie ja jestem? Na wózku? Ej, Jezus! A on mi dwie nogi odjebał? Czy jedną? W ogóle mnie chyba nie odjebał. On mi chyba w ogóle nogi nie odjebał. Ciekawe. Zaktualizuj jeszcze swoją broń, tak? Dla pewności. No dobra. To ogólnie w obrażenia i ładowanie. I jestem gotowy dalej. Co to jest po lewo? Dwie minuty na coś, nie wiem. Ale nie, zagrajmy sobie, mogę w jedynkę jeszcze? Mogę. <clears throat> Przydałby się hajs jeszcze. Ogólnie będę robił tak, że sobie pofarmię hajs na lepszą broń pomiędzy odcinkami, żebyście też nie musieli tego widzieć kilkadziesiąt razy. Ja pierdolę, cela mam. Wypierdalaj. Ty też. Gdzie zamaszysty, zamaszysty headshot? trzydzieści pięć. Dobra, daj ten zasięg. Dalej. Na dwa, na trzy nie mogę. Dzień drugi, pięciu zombiaków. Fala jedna.
Tak, da się powalić. Warto pamiętać, że można powalać przeciwników. Dobra, git. Mi to pasuje. Nie opłaca mi się chyba, co? sześć tysięcy, jedenaście. No tu jest za sześć tysięcy, nie? Graj przez trzy dni i będę miał kupę kasy. No okej. Okay. No na razie co zbieramy? Kiedy boss? Na dziesiątce. Dobra, na razie zbieramy pieniążki. Przydałoby się więcej naboi jednak. Wypierdalaj. Jak on by wybuchnął? Czy, jestem ciekawy, czy on może wybuchnąć, to czy by ich z-, z-, rozwalił innych zombiaków. Swoją drogą jakiś gościu tu jest. Gdzie ten dziadek? Ciekawe, ciekawe. Jesteśmy tu sami bez dziadka. A chyba kooperacji tu nie ma. Dobra, amunicja na pewno i obrażenia. Jednak ściągać zombiaka na hita to by było coś. Trzy fale po pięciu zombiaków, tak? Czy ty wybuchniesz? Nie, nie wybuchniesz. A jak w to strzelę, czy to zniknie? Zniknie. Dobra, let's go. <clears throat> Tam, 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 tam. Obrażenia. Dawajcie na maksa, bo jak ma być w, dwie fale, jak ma być ten boss fight, taki potężny. Dobra, śpią. Jeszcze czterech. Po co mi te nogi? Odstrzelmy sobie, żeby było. Kurwa. Gdzie jest quadra kill? Wyjechaj. Let's go. Będziecie tą mapę widzieć kilkadziesiąt tysięcy razy, wypierdalaj. Yy, ale są profity z tego. Bo za każdym razem jak pokonamy następnego bossa, nowa mapka się odpala, nie? I tych mapek jest, no widzieliście, dwieście, dwieście tych. To będzie jakieś dwieście podzielić przez dziesięć, dwadzieścia map, dziesięć map, piętnaście, jakoś tak. Nie chce mi się liczyć, ale dwadzieścia map będzie. No i co? Yy, obrażenia.
<clears throat> Szóste, szósty dzień tygodnia. Ja rozpalony jak pochodnia. D J napierdziela. Dobra. Grało się w C S A na telefonie, let's go. E, amunicja i daj mi przeładowanie. Nie wiem, po co mi zasięg. Nie wiem, może z zasięgiem jest mniejszy damage, nie wiem, nie wiem. Na razie jest ogólnie poziom łatwy, ja w to kiedyś grałem, pamiętam, że byłem w szpitalu i tam już była tragedia. Wypierdalaj, ty też. I dobra. I dobranoc. Pięknie. Mm, przeładowanie. Dawaj to w ten zasięg. Za niedługo będzie boss fight. I z boss fightem już nie chcę się męczyć, bo to nie wiadomo jak długo. I to... Co on taki wytrzymały tym razem? Nie mogę go obalić na ziemię. Myślałem, że mogę go <clears throat> na ziemię obalić, ale najwidoczniej nie. Dużo ich jest. Jeszcze jeden. Let's go. Eee, to chcę, to chcę. Dawaj. Zaraz boss fight, potem będziemy mieć full broń. No i walka z bossem, nie? <clears throat> Ja się trochę nie dziwię, że rudzi tu są. Jakby co, ja nie gram na myszce, ja gram na ręcznie. No i zbieramy hajs na lepszą spluwę. Boss fight. Pierwszy boss fight, runda szefa. Ru- Osiem zombiaków. Fliki mi nie idą coś dzisiaj.
No i gdzie on jest? Idzie. Z której strony? O kurwa, animacja. Co jest? Co jest? O kurwa. O Jezu, ksiądz! Kto w niego strzela? I kogo on zjada? Dobranoc. Let's go. <clears throat> Nawet nie strzelają w głowę, ale fajnie, że, że ten mam. Mam bonus jeszcze. Mam pięć trzysta. Brakuje mi. Arena. Na czym to polega? A to nie jest ten dziadek, co nam nogę odjebał? I co, my tu będziemy stać i napierdalać zombiaki, czy o co chodzi? Ja mogę chodzić? Nie, ja mam nóż. Wypierdalaj. pięćdziesiąt dziewięć zombiaków. On tym nożem nie trafia. Jeszcze ping wpadał. Nie no, dwa osiemset to nawet spoko. Sklep, no. Za darmo dwa granajdy. Okej. No i dobra. Let's go. Mogę powtórzyć arenę? Mogę. Pewnie za mniejszą ilość gotówki. <clears throat> Kochanek. Chyba filmik wstępny, więc fajnie by było.
Oh way oh, I will be oh.
Mi? Chujowo.
Ah, pala bodongbo. Namano pobo. Where we, where were you wa?
Jakiejś kurwa trzeciej.
Oh, ayana lakata, alakata mi.
Aha, rozumiem.
Oh, oh.
Tania.
Wa, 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 wa. Oh, ayana lakata, alakata mi. Where we, where were you wa wa?
Ah, pala dombo. Namano pogo.
Jesteśmy bez nogi, czy tam bez nóg i nas wypuścili. Co to jest? Jakiś moce. Nawet tego nie mogę... O kurwa. Jakie oni są wytrzymałe. Ciężko tu będzie. Dużo życia mają. Strasznie dużo życia. Czemu on nas wysłał? My nie mamy nóg, nie mamy jak spierdalać, a on nas wysłał pod ten. Do, do szpitala samego, nie? To jest, to jest takie trochę dawak. O co tu chodzi? Czyli stąd też mogą przyjść chyba. Przeładowywanie tego to jest tragedia. Dobra, ostatni. Let's go. Ja coś czuję, że będzie jeszcze ciężej potem. W późniejszym etapie myślę, że będzie tragedia. Jeszcze dwóch. Dawaj. No umieraj. No. O nie. Ała, dziabnął mnie. <clears throat> Survival. Survival już mi dali, jak ja dopiero kurwa dzień piętnasty przeżywam, nie? Cztery zombiaki. Ja pierdolę. Broń tak celna, że hej. Dawaj. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden stąd idzie. Gdzie my jesteśmy?
Ochroniarz tu śpi. Tak, to i to. Dawaj. Dalej, szesnaście. Sześciu. Bo w tymi, w tymi kurwa obrażeniami to dużo nie zrobię. Kurwa mać. Jaka ta broń ma zezot. Naprawdę, rewolwer był celniejszy. A laser mi gówno daje. Jeszcze dwóch. Stąd? Nie. Let's go. siedemnaście. No kurwa, z lepszą bronią by się tu przydało już być. Ty, może zasięg to jest właśnie zmniejszenie celności. Chyba. To mogli, kurwa, mogli to inaczej jakoś napisać, a nie zasięg. Nie, o kurwa. Ja już jestem, powróciłem. Niechcący mi się klikło w reklamę, której nie wiem dlaczego się pojawiła. Następne bronie kosztują są dwie i dwadzieścia jeden kafli. Bardzo dużo. Ale po walce z bossem myślę dostaniemy. No jeszcze będzie arena? Będzie arena. No dobra, let's go. Dzień ósmy, osiemnasty, przepraszam. jedenaście zombiaków do rozjebania. Spać, dobranoc. Dobranoc. Cisza, spokój. <clears throat> Ciekawe co tam jest u góry. Oj, lagi, ej, czemu się lagujesz? Halo? Skąd te lagi?
dziewiętnaście. Dziewięciu zombiaków. Dobra, zdążyłem. Ale nie wiem, czy będzie tyle headshotów. Będzie. Boss fight. Runda szefa. Jakiś gościu z tasakiem. No, to będzie ciekawe. Z tej strony, tak? Jest jakaś lampka. Co to jest? Trafił mnie? Dobra, dawaj najda. A to był boss. A, wszystko jasne. Wszystko jasne. Ale nie stać mnie, kurwa, na ten, na nowe bronie. Niedobrze. A jeszcze arena. To może w areny będziemy stać. Stuknij w dowolnym miejscu na ekranie, aby przeskoczyć. Nie, albo dobra, chuj. Chociaż nie wiem, może nowe animacje były. To będzie ciężkie. Ja nie zabiję pięćdziesięciu dziewięciu ludzi. Jeszcze przy lagach. Za małe obrażenia, nie było szans. No dobra, trudno. Yy, hmm. Nie wiem, ile jest minut, ale będzie około dwadzieścia. No to co, obejrzymy jeszcze ten filmik, myślę? Albo nie. Wiecie co? Ten filmik obejrzymy, jak będzie kolejny odcinek. Na tym odcinku będę kończyć. Także myślę, że wam się bardzo podobało. Bo mi, bo mi się bardzo podobało. Także dzięki za oglądanie wam wszystkim. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.